Dziś jest 16 września. Jestem Iain Bryson, autor Kocham Cię jak jedną, list do mojej córki porwanej przez kult. Dziś zamierzam przeprowadzić część pytań i odpowiedzi 7. Czym jest porwanie dzieci przez rodziców? Czym jest rodzinny handel ludźmi? Celem tego wideo jest podwójny. Przede wszystkim chodzi o rozpoczęcie rozmowy na temat kontroli, które można wprowadzić dla dobra dzieci, które muszą zostać wprowadzone. Potrzebujemy podejścia skoncentrowanego na dziecku, gdzie jeden rodzic nie może kłamać o drugim rodzicu, ani słowo jednego rodzica, ani jego zdolność do przekonywania nie powinny mieć znaczenia. Dokładna ocena dziecka to jedyny sposób, aby poznać prawdę i zapewnić bezpieczeństwo dziecku. Innym celem tego wideo jest powtórzenie, że moja córka wciąż nie została oceniona. Prawie 14 lat temu została mi odebrana, a 3 tygodnie przed porwaniem. Błagałem ludzi o pomoc. W ciągu pół godziny od momentu porwania byłem w departamencie policji, błagając ich, aby powstrzymali moją córkę przed wywiezieniem z kraju, w którym mieszkała, i ocenili jej sytuację. Zamiast tego została zabrana z powrotem do miejsca, które matka mojej córki nazywała kultem, tego samego miejsca, z którego właśnie wróciła z siniakami, przerażona, że ktoś ma zamiar dotknąć jej siusiaka i rozmawiając o intymnych częściach ciała swojego dziadka. Ten sam dziadek jej matka mówiła, że najładniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek zrobił, było przyniesienie mi jednej filiżanki herbaty. UAH Edu definiuje międzynarodowe porwanie dzieci przez rodziców jako usunięcie lub zatrzymanie dziecka poza jego krajem zwykłego pobytu w naruszeniu praw do opieki innego rodzica lub opiekuna. To jest z Departamentu Stanu USA 2022. Od 1994 roku rząd USA szacuje, że ponad 30 tysięcy amerykańskich dzieci zostało nielegalnie porwanych za granicą przez jednego z rodziców. Międzynarodowe porwania dzieci przez rodziców są nielegalne, jak więc udaje im się to z moją córką? Zrobili to, co moja pierwsza żona nazywała fałszywym tropem, wskazując palcem na mnie, mówiąc, że uciekli ode mnie, mimo że nigdy nie miałem kontaktu z policją ani z opieką społeczną. A to ja desperacko próbowałem doprowadzić do oceny mojej córki. Błagałem ludzi, aby interweniowali. W systemie istnieją ogromne luki, które pozwalają rodzicom na porwanie swoich dzieci od drugiego rodzica. W moim przypadku pierwszą rzeczą, którą zrobiłem po uświadomieniu sobie, że moje dziecko zostało porwane, było udanie się na lokalny komisariat policji w Holandii. Nie chcieli przyjąć zgłoszenia. Ponieważ moja córka urodziła się w Connecticut, skontaktowałem się z ambasadą USA. Poinformowali mnie, że to nie leży w ich jurysdykcji i nie mogą mi w tym pomóc. Oficer dyżurny zasugerował, żebym ponownie porwał swoją córkę i zabrał ją do ambasady, gdzie następnie oceniliby jej sytuację, ale nigdy więcej nie zobaczyłem swojej córki.
Ostatecznie złożyłem raport do Departamentu Stanu USA. Sekretarz Stanu USA powiedział mi, że może to zająć do 2 lat, a w międzyczasie moja córka będzie mieszkać z tym, co moja pierwsza żona nazwała kultem w Polsce. Urzędnik konsularny USA powtarzał mi wielokrotnie, że kiedy moja córka jest w Polsce, ponieważ ma polską matkę, jest uważana przez rząd USA i rząd polski za obywatelkę Polski, a nie obywatelkę amerykańską. Strona internetowa Departamentu Sprawiedliwości USA pod adresem justice.gov stwierdza, że każdego dnia dzieci w Stanach Zjednoczonych są bezprawnie usuwane z USA lub zatrzymywane poza USA w naruszeniu praw rodzicielskich. W 1993 roku Kongres uchwalił ustawę o przestępstwie międzynarodowego porwania rodzicielskiego, która stworzyła federalne przestępstwo międzynarodowego porwania i czyni przestępstwem federalnym, gdy jeden rodzic lub inna osoba usuwa lub próbuje usunąć dziecko z Stanów Zjednoczonych lub zatrzymuje dziecko poza Stanami Zjednoczonymi w celu utrudnienia praw opiekuńczych innej osoby. Na przykład rozważmy sytuację, w której małżeństwo miało syna w Stanach Zjednoczonych. Podczas sporu małżeńskiego ojciec przenosi swojego syna do innego kraju, aby trzymać go z dala od matki, nie mając zamiaru powrotu. W tej sytuacji ojciec popełnił federalne przestępstwo międzynarodowego porwania dzieci przez rodziców. Justice.gov dalej stwierdza, że usunięcie dziecka często ma miejsce podczas zażartej lub emocjonalnej kłótni małżeńskiej, w początkowych etapach separacji lub rozwodu, lub w okresie oczekiwania na sądowy nakaz opieki lub umowę. Międzynarodowe porwania dzieci przez rodziców z USA były zgłaszane w krajach na całym świecie. Ale nie mieszkaliśmy w Stanach Zjednoczonych. Mimo że nasza córka urodziła się w Stanach Zjednoczonych, przeprowadziliśmy się do Holandii, ponieważ moja żona chciała być bliżej swojej rodziny w Polsce. Dlatego, ponieważ mieszkaliśmy w Holandii, prawo, które zostało złamane, musiało być albo holenderskie, albo międzynarodowe. Prawo, które zostało złamane w przypadku mojej córki, było prawem międzynarodowym. Traktat Haski z 1980 roku, który został podpisany przez Holandię, Polskę i Stany Zjednoczone, czyni nielegalnym zabranie dziecka mieszkającego w jednym kraju przez jednego rodzica do innego kraju, oddalając je od drugiego rodzica, ale dokładnie to się stało w przypadku mojej córki. Traktat Haski z 1980 roku nie gwarantuje, że dziecko zostanie zwrócone. Aby uzyskać zwrot swojego dziecka, musisz najpierw wykazać, że twoje dziecko miało zwykłe miejsce zamieszkania w jednym z krajów konwencji, a usunięcie do lub zatrzymanie w innym kraju konwencji było bezprawne. Konkretnie, usunięcie lub zatrzymanie naruszyło twoje prawa do opieki, a ty wykonywałeś lub byłbyś wykonywał swoje prawa opiekuńcze, gdyby nie usunięcie lub zatrzymanie. W przypadku mojej córki była ona rezydentką Holandii.
Przeniesienie jej do Polski naruszało traktat haski, ponieważ miałem opiekę nad moją córką razem z moją żoną. Z pewnością wykonywałbym swoje prawa opiekuńcze, gdyby nie to, że została porwana do Polski. Złożyłem wniosek na podstawie konwencji haskiej do Departamentu Stanu USA, prosząc o zwrot mojej córki do jej kraju stałego pobytu, Holandii. Powiedziano mi, że ten proces może potrwać do 2 lat. Aby przypomnieć, moja córka została porwana 27 grudnia 2010 roku. Natychmiast próbowałem uzyskać pomoc i kontynuowałem poszukiwanie pomocy każdego dnia po jej porwaniu. 21 marca 2011 roku Melanie Brandt, urzędnik konsularny z Departamentu Stanu USA, sekretarz stanu w Waszyngtonie, napisał do mnie: Witaj panie Bryson. Holenderski Centralny Urząd poinformował mnie, że otrzymali twoją aplikację z Hagi oraz dokumenty wspierające. Będę cię informować o wszelkiej dodatkowej korespondencji, którą otrzymam od holenderskiego centralnego organu w sprawie twojej sprawy. Z poważaniem, Melanie Brandt. Ponieważ sekretarz stanu USA w Waszyngtonie nie dostarczał mi żadnych konkretnych informacji ani określonego harmonogramu dotyczącego tego, kiedy to nastąpi, kontynuowałam pisanie do innych biur w rządzie USA, w tym do American Citizen Services w Niemczech. Ich odpowiedź do mnie z dnia 29 kwietnia 2011 roku brzmiała następująco. Szanowny panie Bryson, pańskie niedawne zapytanie dotyczące porwania pana małoletniej córki zostało przekazane do tego biura w celu udzielenia odpowiedzi. Chociaż współczujemy twojej sytuacji, ponieważ twoja córka została porwana z Holandii do Polski, jej sprawa niestety nie podlega jurysdykcji Konsulatu Generalnego USA we Frankfurcie. Jednak wydaje się, że już podjąłeś odpowiednie kroki, informując konsulat USA w Amsterdamie oraz Interpol. Departament Stanu USA uznaje międzynarodowe porwania dzieci przez rodziców, a także dobro i ochronę dzieci obywateli USA zabranych za granicę, za ważne i poważne sprawy. Stawiamy najwyższy priorytet na dobro dzieci, które padły ofiarą międzynarodowych porwań. Mówią, że stawiają najwyższy priorytet, ale nigdy nie otrzymałem żadnych odpowiedzi, które mówiłyby, że zamierzają pomóc. Nigdy nie otrzymałem żadnych informacji o powrocie mojej córki do Holandii, ani o przeprowadzeniu kontroli dobrostanu.
Pod koniec kwietnia 2011 roku, po 4 miesiącach prób uzyskania jednoznacznej odpowiedzi i próby oceny mojej córki, zdecydowałem, że muszę pojechać do Polski, aby sprawić, by mnie wysłuchali i aby ocenili moją córkę. Spowodowało moje uwięzienie w Polsce, ale podczas mojego uwięzienia żaden z Departamentu Stanu USA nie interweniował, żaden z funkcjonariuszy nigdy się ze mną nie skontaktował, aby zaktualizować mnie lub poinformować o jakichkolwiek postępowaniach haskich, które miały miejsce. Gdy tylko zostałem uwięziony, wstrzymali postępowania haskie. Na stronie internetowej Europejskiej Służby Działań Zewnętrznych stwierdzono, że w 2020 roku raport UNICEF oszacował, że 1 na 8 dzieci na całym świecie było w pewnym momencie swojego życia ofiarą wykorzystywania seksualnego lub nadużyć. W Europie szacuje się, że co piąte dziecko jest ofiarą jakiejś formy przemocy seksualnej, a od 70% do 85% ofiar dzieci zna swojego sprawcę. 1/3 dzieci, które doświadczyły przemocy, nigdy nikomu nie mówi o tym, co je spotkało. Powody obejmują uczucia wstydu i winy, strach przed brakiem wiary, niepewność, komu to powiedzieć, lub niemożność rozpoznania przemocy. Na początku grudnia 2010 roku moje dziecko wróciło z 3-miesięcznej wizyty u dziadków w Polsce z wszelkiego rodzaju oznakami i objawami, że było wykorzystywane, a jej matka powiedziała mi, że wrócą do Polski w ciągu kilku tygodni. Nie uwierzyłem jej, ale powiedziałem ludziom, że jestem przerażony i próbowałem skierować ją na terapię. 2 dni po Bożym Narodzeniu w 2010 roku została porwana i nigdy więcej jej nie zobaczyłem. Od tego czasu próbuję uzyskać pomoc. Moje pytanie do ciebie brzmi, co zamierzamy z tym zrobić? I co zamierzamy zrobić z porażkami w naszym systemie, które pozwalają na porwania dzieci? Moje dziecko nie jest jedynym dzieckiem, któremu to się przydarzyło i wciąż się przydarza. Musimy podjąć kroki, aby chronić nasze dzieci.